Chociaż nie, tu jest jeszcze też tak nierówno trochę. To tutaj nie. Może jeszcze dalej pójdziemy. Zgiń, świnko. Panie świnko. Panie, panie świnko. Ju. Dobra, idziemy. Eee, łe, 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 łe. Niech już będzie dzień, nie chcę dzień. Nie mam wełny, nie mam. Czasem może to drewno weźmiemy i zrobimy. Tylko tak myślę, bo ja trochę tu widzę, nie mam w ogóle rzeczy na domek, to ja może tak poza odcinkiem najwyżej pójdę się przejść i pozbieram rzeczy i przy okazji te mody sobie wgram. Bo naprawdę już na, najbardziej to nam się chyba przyda Ray Minimap, bo bez Ray Minimap to będę w pupce. Wungiel. Bo jak gdzieś pójdę, to później będę szukał tego domku, będę myślał, gdzie ja mogłem ten domek podziać. Nie ma tu czegoś? Nie ma chyba. Ouch. A tu z świń dużo, a tamte świnie tak dziwnie, bo tam się nie dogenerowało coś. Takie latające świnie. U, lawa. Dzień dobry. Zaraz wpadnę i będzie pięknie. Tu, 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 tu. Dobra. No. Jakieś takie fajne. Tu jest dość fajny teren, patrzcie. Tu takie jakieś takie epickie góry. Taka dość nawet płaska przestrzeń. Woda, jakiś taki... U, konie! Nice! Ale siodła nie mam oczywiście. Może sobie oswoimy już koniczka, albo nie. Nie wiem jak tam. Myślę, żebyśmy się... Tylko tu byśmy mieli trochę mało miejsca na domek. Nie wiem, najwyżej jeszcze kawałek się przejdę, jakby coś to tu jeszcze dojdę, zobaczę sobie jak, na jakich to jest kordach. Dobra. Mam, zapamiętałem sobie kody. Biegniemy. Jak coś to tu przyjdę. Ty, a tu, bo tu też jest jakaś... Tu jest też jakaś, obok tych koników, gdzie te koniki stoją, jest tak też jakaś polaneczka dziwna. Polaneczko. Dzień dobry. Mała. Chociaż może jakbym to po prostu zrobił tak, że na przykład... Hmm, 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 hmm. Hmm, kurde, ale tu z koni dużo w ogóle, z tego co widzę. Myślę, że ja się tu osiedlę chyba, gdzie te konie tu są.
O, tutaj. Tu się osiedlę, tylko ja te górki sobie oczywiście poskopuję, powyrównuję wszystko. Ile tu z koni, lol, ludzie. Ale ten jest ładny, ja chcę tego oswoić. Moment, ja chyba go muszę łapką. Tak. Oj. Czemu zawsze jak wsiadam na konia, musi mi się zaciąć coś? Ale chcę... Jej, oswoiłem go. Ej, no ale były serduszka już. Głupie to. A nie, oswoiłem go. Ale nie mam siodła. Szkoda, że siodło się nie da skraftować. Jak dodawali konie do Minecrafta, powinni dodać to, że się siodło da skraftować. Dam ci jabłuszko mały. Masz. Dobra, i więcej ci jabłuszek nie dam. Moje jabłuszka. Łosiołki. Ej, mega z tych koni tutaj. W sumie, tak jak grałem sobie w Minecrafta, to w sumie nie znajdowałem za bardzo tak koni. To w sumie jest mój drugi raz, bo pierwszy raz znalazłem na tej mapce, co grałem na zapowiedzi właśnie serii, która wyszła, którą grałem wczoraj na YouTube'a. I w sumie to jest mój drugi raz, gdzie znalazłem właśnie taką z koniami. A tak to w sumie nie wiem, na serwerach czy coś tam zazwyczaj brałem tam, bo tam były sobie zrespione przez kogoś. Czy w sumie jak grałem tak sobie na survivalu, to w sumie nie znajdywałem. Jedynie jak grałem na takim pół survivalu, to sobie respiłem. No to tak, ja myślę, że tutaj będzie nasz domek. Ja sobie może moment. Nie tu, bo tam jakaś w sumie... Aha, tu jest kopalnia. A. Tu. Tutaj. Tutaj niech będzie. Tu może to skopiemy. I tu będzie. Dobra, to ja robię y, cięcie i skop. Dobra, hej, już jestem. Yy, czekajcie, niech się odlaguje. Yy, jak widzicie, tutaj była taka dziura, no to ja ją tu zakopałem. Tutaj trochę rozkopałem. No i w sumie domek zrobię taki nieduży, taki w sumie taki, taki, taki średni. A w ogóle jak się robi to z tego te? Aha, tak się robi. Pewnie później się to koloruje, no dobra, nieważne. No w sumie nie wiem, jak się robi te, te, tą kolorową glinę, co to teraz doszła nowa. Więc yy, tak, rozkopałem tu, yy, zakopałem. I tutaj będę robił domek, tylko w sumie nie mam za bardzo rzeczy. Na razie wezmę tak prowizoryczne takie. Tak, zacznę sa- samo to budować. I tu będzie domek, tu będzie ściana. Ja może na razie same, samą tą dolną ścianę zrobię i po prostu w środku już sobie postawię jakąś skrzynkę czy coś, a poza nagraniem pójdę pozbierać jakieś rzeczy. Ogólnie to ten domek mam zamiar zrobić. O, fuck, oczywiście musiało mi w momencie, kiedy zacząłem budować, coś zlagować i...
Ten domek będzie taki, że, że, że to będzie tak, w sumie taki kwadrat, bo ja większość też rzeczy, bo tutaj będzie na wierzchu małe, ale tak większość rzeczy to myślę, że będzie tam, tam pod ziemią, tam gdzieś, że to będzie tak wyglądało, że z tego kobla będzie taki jak, jakby takie, będzie tak, dwa, trzy, trzy i tu po prostu będzie to tak, tak szło. I na przykład tu załóżmy będzie ten i tu załóżmy będzie szyba, na przykład nie szyba, no i no tak, takie o, takie jakby okienka. No i ten domek właśnie będzie tak wyglądał mniej więcej. Myślę, że w sumie zazwyczaj takie robię, bo mi się takie podobają i w sumie robię jak, nie robię ich tak jakoś mega długo. Jedynie je robię długo, jak mi się laguje, na przykład tak jak teraz. Czemu tam ten koń do tyłu szedł? Dziwny. W ogóle nie wiem, gdzie mi poszedł ten, co ja go oswoiłem. Może jakiegoś dungeona znajdziemy i... Właściwie nie dungeona. Mob spawner, o. Tak powiem. Jakiś mob spawner. Yy, może, może siodło by w nim było. W sumie to zrobiłem takie trochę tu nierówne, że tutaj jest większe... Boże, tam jest mniejsze niż tu. Ale to w sumie nie ma znaczenia. Co tam. Niech będzie takie. Może sobie jeszcze od razu yy, postawię tu crafting i zrobię tak na szybko skrzyneczkę. Jedną chociażby. Kuniu! Wypadł. Brzydki jesteś w ogóle. O, shit, oczywiście musiałem crafting. I do skrzyneczki sobie wsadzimy w sumie te rzeczy wszystkie na razie. I sobie zaraz powybieram, co mi będzie potrzebne. Tak, wezmę to, to, yy, wezmę to, to, kobla, pias, Boże, piasek, yy, znaczy się ten, ten. Koniu, dasz mi, zostaw mnie, ja się ciebie boję, ty. Zboczony, ty. Zabiję go, no kupię oczywiście lagi. Zgiń, zgiń marnie, zgiń, a ty, o. A ty nic nie dajesz, myślałem, że ty skórę dajesz, niedobry. Może ten mi wyjątkowo nie dał. Moment, muszę sobie myszkę. Dobra. O, już mi działa, spoko. Bo mi się nie, bo czasem mi się tak z myszką dzieje, że yy, muszę tak dużo razy przekręcić yy, tym, tym kółkiem od myszki, żebym przewinął sobie tu w ekwipunku coś. I jak ją włączę i wyłączę, to, to już mi się naprawia.
Tak wiem, wolno buduję. Ale to w sumie może dlatego, że też ten, że w sumie tak ostatnio dużo nie grałem, bo w-, tak to no ja szybko buduję, ale też dlatego, że jak g-, gram i gadam, to po pro-, Jesus, a mnie to denerwuje. Się to czasem nie chce postawić tam, gdzie ja chcę. Albo tej trawa czasem, bo przez nią się nie da tego postawić. A, fuck, oczywiście wyjechałem poza ten. Czemu ja cały czas to ręką chcę niszczyć? O, chyba jeszcze tam nierówno jest to, ale dobra. To się... A nie. No i się kobel skończył. No to więc tak, może ja pójdę po piach gdzieś. Gdziekolwiek, to wykorzystam już tą łopatę. Tu gdzieś chyba była taka rzeczka. Aha. dwa F P S, dobra, sześć. A tu jest coś. Stąd sobie wezmę, ała, piach. Ej, tych koni tu jest masa. Piach sobie wezmę stąd, na okienko. Oho, i się skończyła łopatka. Naprawdę mnie to tak denerwuje, że te lagi głupie są. I w ogóle w, w tym poprzednim filmiku, co zapowiedzi, zapomniałem tam dać, e, ten link. Y, Oho, pies do mnie do pokoju się próbuje dobić. Y, link do kanału tego kolegi, więc ja go podam pod tym opisem. Ale z tego, co już widzę, to czas się kończy, więc ja już będę też kończył. I no. Więc czekajcie, czekajcie na... Może tak zrobimy. O. Czekajcie na kolejny odcinek z serii Minecraft, y, który wyjdzie niebawem, czyli w czwartek. Ja się z wami żegnam. Cześć, hej, pa.